Zapraszam na pierwszy odcinek serii, w której zastanowimy się, co by było, gdyby rodzice Harry'ego przeżyli. W tym materiale omówimy pierwszą część Kamienia Filozoficznego, ale jeśli chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, zostawcie łapkę pod tym filmem. dwa tysiące lajków i lecimy z kolejnymi częściami. Kto wie, może uda nam się dokończyć tą serię, tak jak to było w przypadku serii Co by było, gdyby Harry trafił do Slytherinu. Zapraszam również na moje media społecznościowe, które niedawno zacząłem rozwijać, a chętnych zapraszam również do wsparcia mnie na Patronite. No to zaczynamy. Ale już na początku muszę was ostrzec, że sam pomysł na tą serię jest mocno naciągany. Szczególnie, że zależało mi na tym, żeby fabuła w tej serii potoczyła się mniej więcej tym samym torem co w oryginale. A więc Snape informuje Voldemorta o przepowiedni, Czarny Pan bierze za cel Harry'ego, Peter Pettigrew zdradza Potterów, a Voldemort wyrusza do Doliny Godryka. Jednak mimo wszystko w tej wersji Lily i James przeżywają, a Voldemort znika tak jak w oryginale. Dzięki temu cała historia nie będzie za bardzo odbiegać od książek i moim zdaniem będzie ciekawsza, bo będziemy mogli zobaczyć, jak obecność Lily i Jamesa bezpośrednio wpływa na wydarzenia z całej serii. Tylko tutaj pojawia się pytanie, jak zrobić, żeby Voldemort przybył do Potterów, zginął, a rodzicom Harry'ego udało się przeżyć? Niczym Doktor Strange przeanalizowałem wszystkie możliwości, no dobra, może dziesiątki możliwości, ale znalazłem jedną, w której Voldemort ginie, a Potterowie przeżywają. Ale tak jak powiedziałem, cały ten koncept jest mocno naciągany, więc trzeba zawiesić niewiarę. A zatem gdy Voldemort wkracza do domu Potterów, podobnie jak w książce, na jego drodze staje James. Jednak w tej linii czasowej jest jedna kluczowa różnica. James ma przy sobie różdżkę. Dzięki temu Voldemort nie zabija go od razu, tylko wywiązuje się między nimi pojedynek. No jeśli kilka sekund walki można w ogóle nazwać pojedynkiem. Voldemort szybko rozprawia się z Jamesem i posyła go zaklęciem w najbliższą meblościankę. James znika w tumanie kurzu i pyłu, a Voldemort, widząc, że jego przeciwnik się nie rusza, zostawia go i kieruje się do pokoju, w którym zabarykadowała się Lily z Harrym. Wdarłszy się do środka, próbuje ze względu na prośbę Snape'a przekonać Lily, żeby się odsunęła. Jednak gdy ta odmawia i zasłania Harry'ego własnym ciałem, Voldemort unosi różdżkę. W przerażonych oczach Lily rozbłyska zielone światło, które rozświetla każdy kąt pokoju. Zaskoczony Voldemort pada martwy, a za nim ukazuje się James, stojąc z wyciągniętą różdżką. Wybudziły go krzyki Lily i płacz małego Harry'ego. Zakradł się do pokoju i widząc zapłakaną Lily i Voldemorta, który uniósł różdżkę, żeby ją zabić, targnęły nim ogromne emocje. Wiedząc, że ma tylko jedną szansę, żeby uratować kobietę swojego życia, zdecydował się użyć klątwę Avada Kedavra. Tak jak mówiłem, jest to mocno naciągane, ale dzięki temu Voldemort ginie, a Lily i James przeżywają. Tak więc w tej linii czasowej Harry nie jest już chłopcem, który przeżył, lecz synem człowieka, który pokonał Voldemorta. Na Jamesa spada chwała za zabicie Voldemorta, ale też kłopoty. Dochodzenie Ministerstwa Magii w sprawie użycia zaklęcia niewybaczalnego. Tak, myślę, że te głąby z ministerstwa i tak robiliby mu problemy, nawet gdyby zakończył wojnę i tyranię Voldemorta. Gdy Syriusz dowiaduje się o ataku Voldemorta, podobnie jak w książce, rzuca się w pogoń za Glizdogonem.
Pettigrew wykrzykuje na całą ulicę, że to Syriusz zdradził Potterów, po czym wywołuje eksplozję, która zabija dwunastu Mugoli, odcina sobie palec i znika jako szczur. Oczywiście Glizdogon nie może wiedzieć tego, że Potterowie przeżyli i że jego kłamstwo o Syriuszu łatwo można obalić. Ale na razie Syriusz zostaje aresztowany i wysłany do Azkabanu. Tego samego wieczoru Snape i Dumbledore dowiadują się o ataku Voldemorta. Snape oddycha z ulgą na wieść o tym, że Lily przeżyła. W oryginale ciało Voldemorta rozpadło się, co jak rozumiem prawdopodobnie zostało spowodowane działaniem starożytnej magii. Tutaj jednak mamy do czynienia ze zwykłym zaklęciem niewybaczalnym, tak więc ciało Czarnego Pana zaczyna już przechodzić stężenie pośmiertne, gdy pracownicy ministerstwa wynoszą je z domu Potterów. Następnego dnia Lily i James wciąż są w wielkim szoku po wydarzeniach z halloweenowej nocy. Przeżywają jeszcze większą grozę, gdy dowiadują się z proroka codziennego, że Syriusz został oskarżony o morderstwo dwunastu Mugoli i Petera Pettigrew. Dochodzą też do nich nieprawdziwe plotki, że to Syriusz zdradził ich Voldemortowi. Natychmiast piszą do ministerstwa i dowiadują się, że Crouch potraktował Syriusza jak innych śmierciożerców i bez procesu skazał go na dożywocie w Azkabanie. Wkrótce zjawia się u nich sam Dumbledore, aby upewnić się, że Lily i James są cali i zdrowi. Gdy dowiaduje się, że to Glizdogon był ich strażnikiem tajemnicy, a nie Syriusz, obiecuje, że uda się do Azkabanu i wysłucha wersji Syriusza. W każdym razie, gdyby Lily i James przeżyli, największą zmianą w historii byłoby to, że Harry dorastałby w rodzinie czarodziejów, a nie Mugoli. Nigdy nie trafiłby do Dursleyów, mieszkałby ze swoimi rodzicami w Dolinie Godryka i miałby sto razy lepsze dzieciństwo niż w książce. To miałoby też ogromny wpływ na jego charakter, ale o tym pomówimy sobie później. Prawdopodobnie wiedziałby, że gdzieś tam mieszka jego ciotka z kuzynem, ale raczej nigdy by ich nie spotkał. Z książek wiemy, że Lily wielokrotnie próbowała nawiązać kontakt z Petunią, ale ta nigdy jej nie odpisywała, co doprowadzało Lily do łez. Być może gdyby Lily przeżyła, Petunia by się w końcu przełamała i odnowiła relację z siostrą, ale i tak jest to mało prawdopodobne. Zastanawia mnie również to, czy gdyby Lily przeżyła, to czy Snape nie próbowałby ponownie nawiązać z nią kontakt, szczególnie po tym, gdy zdał sobie sprawę, że mógł ją stracić na zawsze. Mógłby również czuć, że w pewien sposób ją ocalił, w końcu prosił Voldemorta, by ją oszczędził. Myślę więc, że Snape napisałby do Lily, raz jeszcze przepraszając ją za to, jak ją nazwał w szkole i obiecując, że się zmienił. Ale Lily pewnie nie odpisałaby na taki list. Tak więc Harry nie poznałby wujka Snape'a, ale za to od małego zaprzyjaźniłby się z Remusem Lupinem, który z pewnością często odwiedzałby Potterów, no może z wyjątkiem pełni księżyca. Myślę również, że przeżycie Potterów miałoby ogromny wpływ na życie Neville'a. W oryginale Bellatrix, Crouch junior i trzech innych śmierciożerców torturowali rodziców Neville'a, próbując wycisnąć z nich informację, gdzie jest Voldemort. Tym razem jednak Potterowie przeżyli, więc myślę, że to ich ekipa Croucha wybrałaby na cel. Może nie po to, żeby wyciągnąć z nich informacje, ale żeby ich torturować, zemścić się na nich za upadek Voldemorta i dokończyć dzieło ich mistrza. Tak więc w tej linii czasowej Longbottomowie w spokoju wychowują swojego syna, a życie Potterów jest zagrożone. Jednak dotarcie do Potterów nie byłoby takie proste.
Na pewno jak najszybciej reaktywowaliby zaklęcie Fideliusa i tym razem naprawiliby błąd sprzed lat, mianując strażnikiem tajemnicy samego Dumbledora. Potterowie byliby też pod stałą obserwacją Aurorów, jednak ekipa Croucha z pewnością w końcu zwęszyłaby idealną okazję, żeby zaatakować. A zatem pewnego zimowego wieczoru, gdy Potterowie wracają z małym Harrym ze spaceru, zostają otoczeni przez grupkę śmierciożerców. Spokojnie, nie po to uratowałem Lily i Jamesa, żeby skończyli w Świętym Mungu jako warzywa. Rozpoczyna się zacięta bitwa. Światła przecinają zasłonę nocy, a zaklęcia topią śnieg i rozświetlają mrok. Jednak przewaga jest po stronie śmierciożerców, a Lily i James szybko zostają rozbrojeni. Wtedy nagle śmierciożercy zaczynają padać jeden po drugim. Wrzeszczą z bólu, trzymając się za krwawiące rany. W świetle księżyca pojawia się zakapturzona postać. James wykorzystuje okazję i wraca do walki i wspólnie z towarzyszem pokonuje ostatnich wrogów, jednak gdy chce mu podziękować, nieznajomy deportuje się. Na miejsce przybywają aurorzy, a nieźle pokiereszowana ekipa Croucha trafia do Azkabanu. Tak więc Potterowie mogą odetchnąć z ulgą, ale mają też inne zmartwienie. Praktycznie całe dzieciństwo Harry'ego mija na walce o wolność Syriusza. Lily i James spotykają się z Syriuszem w Azkabanie i wierzą w jego wersję wydarzeń. Robią co mogą, żeby dementować plotki, ogłaszając, że to Glizdogon był strażnikiem tajemnicy, a nie Syriusz. Z pewnością zadbaliby o to, żeby historia Syriusza trafiła na pierwszą stronę Proroka Codziennego. Pod naporem dowodów i opinii publicznej Barty Crouch w końcu się ugina i postanawia przyjrzeć się tej sprawie. Rozpoczyna się śledztwo, różdżka Syriusza zostaje sprawdzona, a ministerstwo szykuje dla niego sprawiedliwy proces. Zdesperowany Syriusz zgadza się nawet zażyć Veritaserum. Myślę, że po kilku długich latach sądów, apelacji i poszukiwania dowodów udaje się w końcu oczyścić Syriusza z zarzutów. Mimo że wciąż nie udaje się odnaleźć Petera Pettigrew. W każdym razie poszukiwany jest szczur bez pazura, a gdy ta informacja dociera do ukrywającego się u Weasleyów Pettigrew, zdrajca postanawia zwiać z kraju, zanim pan Weasley, który pracuje w ministerstwie, nabierze jakichś podejrzeń. Myślę, że w tym długim, ale zdecydowanie koniecznym wstępie poruszyliśmy wszystkie najważniejsze konsekwencje przeżycia Potterów przed bezpośrednią fabułą książki. Dopiero teraz zaczynamy omawiać książkę. Tak jak sobie powiedzieliśmy, Harry do jedenastego roku życia mieszka w Dolinie Godryka, więc wszystkie wydarzenia z książki do wyjazdu Harry'ego na ulicę Pokątną nie mają miejsca. Dursleyowie w spokoju rozkoszują się całkowicie normalnym życiem.
Justice.
Zastanawiałem się, czy Harry, gdyby mieszkał w świecie czarodziejów, to czy szybciej nie poznałby Rona. W końcu zarówno Potterowie, jak i Weasleyowie uczestniczyli w pierwszej wojnie czarodziejów i należeli do zakonu Feniksa. Myślę jednak, że jest to mało prawdopodobne, by utrzymywali bliższy kontakt. Potterowie byli znacznie młodsi od Weasleyów i mieli własnych przyjaciół, a Weasleyowie byli zajęci wychowywaniem dzieci. Na pewno jednak Lily i James zadbaliby o to, żeby Harry miał jakichś kolegów, z którymi później dalej mógłby się przyjaźnić w Hogwarcie. Ciekawe, czy w Dolinie Godryka był ktoś w wieku Harry'ego. Gdy Harry ma jedenaście lat, otrzymuje list z Hogwartu. Lily i James za pomocą proszku Fiu zabierają go na ulicę Pokątną. Robią zakupy i myślą, że nawet kupują mu sowę, tak żeby Harry mógł się z nimi jakoś komunikować w Hogwarcie.
Ciekawe, czy w tej linii czasowej Harry również dałby jej na imię Hedwiga. Następnie rodzice zabierają go do Ollivandera, gdzie pojawia się pierwszy problem. Mimo że w tej linii czasowej Voldemort nie zdążył zaatakować Harry'ego i nie zostawił mu blizny na czole, podobnie jak w oryginale Harry'emu przeznaczona jest różdżka z piórem Feniksa. I już tłumaczę dlaczego, bo nie wspomnieliśmy sobie jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Gdy Voldemort został trafiony przez Jamesa klątwą uśmiercającą, jego dusza była tak osłabiona, że rozpadła się i podobnie jak w kanonie jej część nadal zamieszkała w Harrym. W książce nie ma żadnej informacji, że zostało to spowodowane tym, że klątwa uśmiercająca trafiła Harry'ego, czy że było to spowodowane działaniem starożytnej magii. Jest powiedziane jedynie to, że dusza Voldemorta przyczepiła się do Harry'ego, bo był jedyną żyjącą istotą w tym pokoju. I choć w mojej wersji, gdy Voldemort umiera, w pobliżu są trzy żyjące osoby, Harry, Lily i James, myślę, że dusza wybrałaby Harry'ego, bo był on dzieckiem i na pewno łatwiej było go opanować. Już nawet nie mówiąc o tym, że Voldemort był bardzo sfiksowany na punkcie Harry'ego z powodu przepowiedni. No właśnie, pamiętajcie, że mimo tego, że Voldemort nie zdążył zaatakować Harry'ego, nadal udając się do Doliny Godryka wyznaczył go jako równego sobie, więc przepowiednia profesor Trelawney nadal jest aktualna. Następnie Harry widzi, jak Ollivander rozmawia z Lily i Jamesem, którzy są tym faktem bardzo zaniepokojeni. Przeżycie Potterów wpływa również na relację Harry'ego z Hagridem, a to dlatego, że Harry nigdy nie spotyka Hagrida, ani się z nim nie zaprzyjaźnia przed Hogwartem. No i w tej linii czasowej Harry nie jest sierotą, więc Hagrid nie troszczy się o niego tak jak w książce, traktuje go po prostu jak zwykłego ucznia. Obecność rodziców Harry'ego wpływa również na jego pierwsze spotkanie z Draco Malfoyem. Jak pamiętacie, w oryginale odbyło się ono w sklepie pani Malkins przy mierzeniu szat. Tym razem jednak Harry jest z rodzicami, więc Draco do niego nie zagaduje. Zresztą w tej linii czasowej Harry dobrze wie, kim są Malfoyowie, jest już przeciwko nich bardzo negatywnie nastawiony i raczej nie miałby ochoty rozmawiać z Malfoyem. Być może doszłoby również do spotkania Potterów i Malfoyów. Wtedy zapewne padłyby jakieś złośliwości i kąśliwe uwagi z obu stron. Jednak prawdziwą dużą zmianą i taką, która łączy się z głównym wątkiem książki, jest to, że w tej linii czasowej Harry nie podróżuje z Hagridem do banku Gringotta, więc nie zauważa, jak Hagrid zabiera z jednej ze skrytek pewne zawiniątko, które później okazuje się być kamieniem filozoficznym. I to, że Harry teraz tego nie widzi, będzie miało wpływ na rozwijanie tego wątku. Choć możliwe, że Potterowie spotkaliby Hagrida przypadkiem na ulicy Pokątnej, wtedy Harry poznałby gajowego Hogwartu w nieco inny sposób. Oczywiście Lily i James odprowadzają Harry'ego na peron dziewięć i trzy czwarte, więc Harry nie musi błądzić, zastanawiać się, jak przejść przez barierkę. A zatem nie spotyka również Weasleyów. Razem z rodzicami przechodzi przez barierkę, a być może towarzyszy im również Syriusz, który jest teraz wolnym człowiekiem. Wszyscy machają Harry'emu, który odjeżdża ekspresem do Hogwartu. Jest jeszcze jedna spora zmiana. W oryginale Dumbledore pożycza od Jamesa pelerynę niewidkę jeszcze przed wydarzeniami w Dolinie Godryka. Trzyma ją przez długie jedenaście lat, aż do momentu, gdy daje ją Harry'emu na święta. Natomiast gdy Lily i James przeżywają, rozczarowany Dumbledore musi zwrócić Jamesowi pelerynę znacznie wcześniej. Jestem pewien, że James przekazałby ją Harry'emu jeszcze przed rozpoczęciem roku w Hogwarcie, żeby mógł trochę poszaleć. Oczywiście pod warunkiem, że Harry nie powie nic mamie. Podróż do Hogwartu wyglądałaby również nieco inaczej niż w książce. Możliwe, że Harry siedziałby w przedziale z kolegami, z którymi zapoznał się w dzieciństwie, o co na pewno zadbaliby Lily i James. Ale dla uproszczenia załóżmy, że tak jak w oryginale do jego przedziału dołączył Ron. Ich rozmowa wyglądałaby zupełnie inaczej, no bo Harry nie byłby aż tak zafascynowany światem czarodziejów jak w oryginale. No i pamiętajcie, że Harry nie ma blizny, a Ron nie ma szczura. Poznają Neville'a, który szuka swojej ropuchy, Hermionę, która się przemądrza, a w końcu do ich przedziału wpada Draco z Crabbe'em i Goylem. Podobnie jak w oryginale Draco próbuje zakolegować się z Harrym, ale Harry gasi go i staje po stronie Rona. Draco mu grozi i w oryginale przed bójką ratuje ich parszywek, który wgryza się w pulchniutką dłoń Goyla. Jednak w tej wersji Ron nie ma szczura, więc dochodzi do walki. W końcu do przedziału wpada Percy i ich rozdziela. Spod podbitego oka Draco obiecuje zemstę, a Harry i Ron, mocno poturbowani przez Crabbe'a i Goyla, wyśmiewają go. No dobra, ale wszyscy docierają do Hogwartu i mamy ceremonię przydziału. Podobnie jak w oryginale Tiara zastanawia się, gdzie przydzielić Harry'ego. Być może w tej wersji nawet bardziej skłaniałaby się ku Slytherinowi, no i dostalibyśmy powtórkę z rozrywki z ostatniej serii. Jednak Harry nadal prosi ją, żeby nie trafić do Slytherinu. Po części przez bójkę z Draco Malfoyem, ale też wie, że jego rodzice byli w Gryffindorze i nie chce ich zawieść. A zatem Harry, tak jak w oryginale, trafia do Gryffindoru. Koniec części pierwszej. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę pod tym filmem. Zapraszam na moje media społecznościowe i do wsparcia mnie na Patronite. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!